Znajdujemy się w rezerwacie przyrody Węże. Yy, jaskinia stalagmitowa, rezerwat przyrody Węże. Jaskinia stalag, stalagmitowa położona w środku części grzbietu góry Zelce. Wchodzimy teraz do chatki, gdzie hibernują nietoperze. Ostrożnie. Tutaj możemy sobie przejść. Oczywiście delikatnie. Nie ma nietoperzy. Tak się prezentuje chatka w środku. Zrób może ujęcie na schody. Ja tu ostrożnie przejdę, żeby się nie wywrócić. Teraz może wyjdziemy sobie z tej chatki. Pokażę Państwu, jak się prezentuje ona z daleka. Mniej więcej w ten sam sposób, w ten sposób. Dość piękna budowla. Ma taki klimat. Taki uroczy klimat to ma, że no sam bym w takiej chatce zamieszkał. Yy, ogólnie chciałbym zamieszkać w lesie, jest to takie moje takie wielkie marzenie. Zamieszkać w lesie pośród saren i borsuków. I pozdrawiam serdecznie, Filip Piotrowski Dashboard.